I pach, sezon w pełni. Leży coś. Leży. <laughs> Kolejna tyczunia. Podchodzimy. Ostatnio z emocji, no trochę tej łaciny mi się <laughs> wpierdzieliło, ale musicie mi wybaczyć. To są takie emocje, że szok. Dwunastak. Piękne. A, widać świeże tropy, że przychodziły byki. Piękne. Świeżutki. Ale ciężki. Hmm. Szczęście dopisuje. Zobaczymy, ile wagowo będzie ważył. A, daję mu z dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści. Zobaczymy, ile będzie naprawdę. Uciekam dalej. <laughs>